Idę do Barneya, krzyczy, że ma sreberko. Barney, czy to prawda?
Ano ma.
Eee, no prawda. Prawda w oczy kole, Barney.
Ale zajebista, po, dużo.
dziesięć groszy, tysiąc osiemset czterdziesty rok.
I dobrze zachowana.
No. No, jakie ładne szczegóły na orle, no.
Pa palcami w ogóle schodzi ten, jakby kurczę nie, niedawno była wrzucona w ziemię.
Niedawno ktoś zgubił.
Tak.
Nie no, ziemia mokra, tak ładnie, no. No, spoko.
No jedna ładniejsza będzie z mojej kolekcji teraz.
Najładniejszy?
No. Nie, bo wszystkie rysy, ten wszystko jest.
No, nie, naprawdę. Bardzo dobre szczegóły są, no. Ładnie, Barney. A kocur gdzie tam polas? Tam łazi kocur. Zobaczcie, jakie piękne pole. Piękne, co? Ładnie przeorana ziemia.
Pięknie, ale trochę więcej nawalu.
Przygotowana już prawie do siania. Ostatnie chwile. Czy fajny guzik? Z granatem gorejącym. Ja przed chwilą znalazłem dwa feningi, ale w kiepskim stanie, szkoda pokazywać. A Barney myślał, że znalazł zwykły, gładki guzik.
Gładki.
A to nie jest taki zwykły.
A jednak się pokazał granat, jak, po, jak wiatr owiał.
Pokaż, jak go ładnie zaprezentuję.
Wiatr owiał i się pokazał.
No, jest gorejący granacik.
Słabo widoczny, ale...
Ta, kiepski stan. W ogóle ciężki jest ten guzik, nie?
W ogóle jest inny niż wszystkie po...
No ten rant ma dziwny.
No po... i w ogóle z tyłu zobacz.
No.
Przyjrzyjcie się, zobaczcie, że z tyłu jest inny.
Tu ma taki rant jakiś.
Może nie być carski albo coś.
Podejrzewam. Nie, carski na pewno nie. No ale widać. Widać, jest zarysowany granat, no.
Papieroska?
A chętnie. Thanks, Barney. Tak ładnie na wierzchu?
Tak.
No rzeczywiście. Pokaż, no ale ładne, jak ja, ja lubię, wiesz, kocur?
Wiem, wiem.
No. Jeden grosz, tysiąc osiemset trzydziesty ósmy rok.
Jest ósmy.
No, tył niestety gorszy.
Ale masz palce chujowe.
Ja?
No.
Ta, takie suche jakieś, no.
Chyba w cipie nie moczą.
Obślinisz?
Mogę nasikać. <laughs>
Chcesz bardziej zobaczyć?
Też dobre.
Nie wiem czy...
A, no i kocur ma nowe ubranko na wykrywaczu.
No, no proszę.
Uuu, to nie jeden grosik, o.
A, proszę bardzo, jak się ładnie prezentuje. Dzisiaj yy, była okazja, żeby się sprawdziło.
Pochwal, po, po, pochwal się i swoim, te.
No też się pochwalę. Była okazja, żeby się sprawdziło, ponieważ padał deszcz. Jak kocur? Działa nadal?
No, elegancko.
W końcu nie trzeba torebek reklamowych.
No, dzisiaj już torebkę miałem przyszykowaną, a to taka niespodzianka.
No, bardzo fajnie. Tak samo mój garecik, też w nowym ubranku.
Wodoodpornym. Elegancko się prezentuje. Kocur, weź stań z nim, co? Bo ty tak ładnie wyglądasz, to bym jeszcze tak ładnie pokazał. O, o, teraz to elegancko, no. No, dziękuję, kocurze. <laughs> Eee,
Co?
Bierzesz monetę czy nie?
Jest? Gdzie?
pas.
Dobra, no.
Na środku widzę S F T. No ciężko coś odczytać.
Co? M Z-ka. <laughs>
Widać, że stary co chuj.
Stary jak stary kot.
Ale nie knijcie, co?
Kto nie? Nikt nie pnie.
No ja już lajta zapalę.
No coś może być ciekawego, no niestety w takim stanie to trochę słabo widać, nie da się odczytać tych napisów za bardzo.
No ale to jest coś fajnego, ale chodzi o to, że jest w podstawie, no z ołowiu, no.
Z czego to jest? To za materiał, nie? Taki ołów, no.
No.
Właśnie, też dziwne, nie?
Nic, znaczy, no, no coś to jest, no.
A, no coś to tam.
Coś to może być.
Coś to na pewno jest.
To jest na żabkę.
No ciekawe, no ale nie wiem, co to może.
Jak się oczyści, to może się rozczyta jeszcze coś, nie?
No. Tak się rozczyta, to kocur powie i napisze ładnie.
No, wiem.
No.
Mówiłem nie trzyj się, kur.
Bartnej, nie ślin tego. Obrzydliwy jesteś. Sygnał siedemdziesiąt sześć, czterdzieści cztery, taki różny, skacze po skali. Już miałem to zostawić, ale... Ale jest guziczek. Jest guziczek carski pozłacany. Ale piękny. Uszko jest? Jest, zachowało się. Zgięte, co prawda. Ale piękny guzior. Kurde, nie wiem, gdzie mam szczoteczkę. Może na chwilę go tylko tak obstukam ładnie o spodnie. Delikatnie. No widzę, że grawera jest dosyć spora, dosyć dużo jest tutaj napisane. No dobra. Odczytam w domu i napiszę. No piękny, naprawdę ładny. No, dawno guziczka nie było. Przynajmniej takiego ciekawego. No naprawdę super. Piękny carski guzik. Pozłacany. W tle. Tło pozłacane jest takie w paski, więc już mam podobny. Już kojarzę, że taki kiedyś znalazłem. Ale jakby trochę mniejszy.
No naprawdę coś fajnego. No i tak, Barney krzyczy, że ma guziczek. A ja też coś mam fajnego. Sygnał siedemdziesiąt osiem siedemdziesiąt dziewięć. Gdzie to jest? Już widziałem, już wiem nawet co to jest. A, tu jest, zagubiło mi się. A jest to sreberko. dziesięć groszy, tysiąc osiemset czterdziesty rok. Jesteśmy na takim polu, gdzie już znalazłem, znaleźliśmy łącznie tutaj około czterech, pięciu sreberek. Tylko ciężko było tutaj z pozwoleniem właściciela. No ale dzisiaj się udało, wyszedł do nas, pogadaliśmy i jest ok. Więc sreberek ciąg dalszy. Co to jest? Carski.
Dziesięć? Dziesiątka? Nie.
dwanaście.
Dwanaście.
Dwunasty pułk, ale fajny. No to co, Barney? Ja ci daję monety, ty mi guziczki.
Nie, <laughs> wolę guziczki.
Ale jaki ładny, ty, ładnie zachowany.
Dwunastki jeszcze nie mam, więc tego ci nie dam, a dziesięć groszówki mam.
No. No i tam masz, ale to jest taka ładniejsza.
Daj nam się przyjrzeć trochę.
E, fajny, naprawdę fajny.
A z łóżkiem, czy nie?
Z łóżkiem, no, elegancko zachowane, łóżko płaskie.
Hmm.
Dwunastka kropeczka jest. Ta dwunasty pułk, pułk yy, piechoty carskiej chyba, o ile dobrze kojarzę.
Można dołek, dołek można zakopywać, bo nas ganiają trochę.
No, fajnie. Ale fajny naprawdę.
Happy end.
No, no by nie, jeszcze pochodzimy.
No już deszcz zaczyna padać, więc może być, może być różnie.
Nie, tam nie przesadzaj. Barney, co znalazłeś? No opowiedz historię.
No kopię sobie dołek. Szukam sobie pointerem, patrzę, leży polmos. Już zakopuję dołek. Tak walnęłem i leży. O, tak. <laughs> A to głupi model.
A to ja Barneyowi podrzuciłem Polmosa.
Już miałem dołek zakopywać.
<laughs> A Barney znalazł dziesięć groszy. dziesięć groszy? No wygląda mi to na sreberko. Księstwo Warszawskie, tak, dziesięć groszy polskie. Pols? Ale to powinno być Pols, a nie polski. Jeden, jeden grosz polski może. Nie, to nie jest sreberko. Jeden grosz polski na pewno. Ale z Księstwa Warszawskiego. Tak, dobrze mówię?
No nie wiem.
No tak, w środku jest ten orzełek jeszcze. No trochę słaby stan, ale widać co nieco. No, widzisz jak ładnie. No, piękna pogoda. Kocur chodzi, Barney chodzi. A ja mam guziczek. Widzę, że to jest guziczek. <coughs> Sorry za chrypę. <coughs> Jeszcze nie wyzdrowiałem dobrze.
Jest carski orzeł dwugłowy. Niestety guzik trochę taki zdezelowany już, bez uszka z tego co widzę. A nie, jest łóżko. Jest łóżko, no. Jest łóżko zgięte, druciane. No i widać zarys orła, ale w kiepskim stanie. No dobra. Właśnie już mieliśmy spadać z tego miejsca. Barney już przy samochodzie, kocur tam chodzi. A tu po drodze, tak na szybko, wpadły mi dwie fajne rzeczy. Zapalnik od szrapnela. No, łap ostrość, dobra. Taki zapalnik. I teraz sygnał siedemdziesiąt sześć około. I widzę, wystaje. Chyba monetka. O! Grosz pruski. Ale fajnie. Znalazłem tu jeszcze Poniatowskiego, ale niestety w takim stanie, że nie będę się nim chwalił. No, grosz pruski też mógłby być ładniejszy. Jest Fryderyk Wilhelm. No, ale niezły może. Barney, co tam u ciebie?
Wielkie kurwa gówno.
No właśnie. Kocura, co u ciebie? No u mnie też, ale zaczęło coś wychodzić. Teraz... O, wyszło coś takiego. Odważnik.
Porcelanowy guzik na wierzchu.
O, kocur porcelanowe guziki znajduje. A ja mam odważnik z jakimś biciem. No fajnie wygląda nawet.
Pokaż.
Pionek do Chińczyka.
<laughs> Mój pionek od Chińczyka. Ty to samo mam, no. Ten sam.
tysiąc osiemset dziewiętnaście?
Te. To samo mam.
Eee. Ta, no to jest data, jak nic, jeszcze się przyjrzę lepiej. czterdzieści dziewięć. No, ciekawy. No dobra. Kocur znalazł też coś ciekawego, kocur. Zapalniczka jakaś.
Czekaj, to pokażę to wcześniej znalazłem.
Jest napisane Warszawa z Konopczyński S W U A Urząd Patentowy Patent czterysta sześćdziesiąt trzy. Tak wygląda. No, ciekawa nawet.
Jeszcze tutaj możesz nagrać te moje kolejne znajdki. Tutaj taka, nie wiadomo co to jest, ale chyba pozłacane od tej strony, bo się świeci jak złoto.
Mhm.
L F.
No to coś ostrości nie może złapać.
Nie wiadomo co to.
Daj, może będę.
Duża, duża moneta.
Ta moneta jest ciekawa.
Ciekawa, ale słabo czytelna.
Oglądaliśmy ją wcześniej. Ma napisane, w ogóle jest duża, duża, cienka. Ranty ma takie wypukłe, wystające. I ma napisane, doczytaliśmy się, Rex i Penny. Czyli jakby angielska. No ale ciekawa, no na pewno jeszcze takiej nie znaleźliśmy. Tylko że szkoda, że w takim stanie.
I międzywojenna i P R L.
No i co, międzywojenna kopiejka P R L. No. Co masz, Barneju?
Poniatowskiego. tysiąc siedemset sześćdziesiąty chyba ósmy.
A no.
I to jest ten gro.
Jedna druga Grossus Reg Pol. No, fajny.
Trochę tutaj zjedzony, ale
Na ile bił?
na monetę. <laughs> Ja już nie patrzę ile bije, tylko po sygnale.
O. No, spoko. Tych połówek się mało trafia. Fajny. O, takie coś. Takie ładne pole przeorane.
Kurczę, pudełeczko nie wziąłem.
O, no widzisz, no. To ja ci przechowam.
No to masz.
Barney mówi, że jakaś monetka bije mu czterdzieści siedem. No, Barney, to tak nie ściemniaj. Naprawdę? czterdzieści siedem?
No to
Nie no, weź zobacz, no. Eee, no, no co ty mówisz? Taki sygnał? Widzę już grubasa. O kurwa, co to jest? Dzy na końcu jest? E, Barney, to jest coś...
może złoto, bo <laughs> złoto bije czterdzieści siedem.
Barney, to jest coś ciekawego.
Przypomina mi herb Grubasa, ale... Ale nie, nie. Tak jakby z trzech części się składał. Nie, to nie jest to.
No i zobacz. Be bez kopania, tylko cewką ruszyłem i wyskoczyło.
tysiąc siedemset.
sześćdziesiąty albo dziewięćdziesiąty.
No. Jeden na końcu, ale...
I trzy.
Pol. Na dole jest pol napisane.
Polmos może.
Ale to dzy mnie na końcu zastanawia. Na górze widać D Z na końcu. Pieniądz? Nie. No, Barney, powiem Ci, że naprawdę ciekawe.
Nie łam.
No nie, nie.
<laughs>
Nie, miedź, nie?
No pewno.
Kurde, ale ciekawe, nie wiem, co to może być.
Znaczy na miedź trochę mało bije, no ale nie chcę tego rysować, nie wiem co to jest.
Jest napisane Pol na brzegu, widać po lewej stronie.
Po oczyszczeniu zobaczymy.
W R S. No nie wiem, ciężko coś tu odczytać. No dobra, tak czy inaczej coś ciekawego, coś czego jeszcze nie mamy. No fajne, Barney.
A tutaj zobacz, leżało tutaj, to leżało, a tutaj leżało pięć groszy.
No. A tu Barney pięć groszy znalazł, tak. No właśnie, Barney dzisiaj monetki znajduje, a nic. No nie zawsze jest dobrze.